Za chwilę też będziemy mówić o jakichś takich niezwykłych związkach muzyki i polityki. To jest związek, który w Polsce jest zupełnie nieznany. Więc ja przypomnę, że w zasadzie dwadzieścia pięć lat temu, jak Polska odzyskiwała niepodległość, teraz będziemy mieli dwudziestopięciolecie, Polska nie miała, miała, miała zespoły, które grały muzykę antysystemową, ale nie były otwarcie polityczne.
Pod okupacją.
I gdyby nie mury Kaczmarskiego, to w zasadzie Solidarność nie miałaby swojego przeboju. A, ale mury nie zostały napisane jako, jako, jako osobna, osobna piosenka. Także zarówno dziewięć lat temu podczas pomarańczowej rewolucji były piosenki, które były hymnami. Teraz, yy, yy, gdybym miał używać bardzo, bardzo skomplikowanych porównań, to gdyby Polacy robili yy, yy, okupację Majdanu, to by nie zaczęli od okupacji, tylko od strajku w jakimś dużym zakładzie pracy. Potem by drukowali gazetę opozycyjną, potem by rozwozili bibułę, ale nigdy by nie wpadli na to, żeby zrobić wielki koncert rockowy. Teraz mamy z tym, z tym, z tym problem na dwudziestopięciolecie. To jest taka, taka rzecz, która jest zupełnie nieporównywalna z, z Majdanem i z halą Stoczni Gdańskiej na przykład, prawda? Jeżeli mówimy o takich miejscach, to największe, największe, największe demonstracje opozycyjne nie miały takiego charakteru. W Warszawie dwadzieścia pięć lat temu, ani w osiemdziesiątym dziewiątym roku nie miały takiego charakteru jak, jak w Kijowie. Są ogromne, ogromne różnice. To były wielkie zakłady pracy, które były zaangażowane. Natomiast tutaj mamy okupację centrum wielkiego miasta, absolutnego centrum, absolutnego, absolutnie najważniejszej ulicy, najważniejszego ogromnego placu. To są takie wielkie różnice, na które, na które chciałem zwrócić uwagę. To może Olaf w imieniu Otwartego Dialogu powie, powie co tu, co tu robimy w trzech słowach, a ja później zacznę was wypytywać o, o różne, o różne rzeczy.
Nie wiem, czy to będzie działa? Słyszę, słychać. Ja nazywam się Aleksandra Gajewska i reprezentuję tutaj swoją osobą Fundację Otwarty Dialog. Fundacja Otwarty Dialog myślę, że była jedną z pierwszych polskich organizacji, które zaangażowały się w to, co zaczęło dziać się na Ukrainie jeszcze w zeszłym roku, kiedy te strajki w Kijowie miały jeszcze właśnie wymiar taki no, mocno studencki.
Właśnie, my używamy słowa strajk, a tam się mówi okupacja placu, tak?
Tak, dokładnie. Czyli to, wtedy jeszcze jak fundacja jakby z, Zaangażowała się we wsparcie osób, które zebrały się na tym placu. Jeszcze mieliśmy do czynienia z zupełnie inną atmosferą wydarzeń, aniżeli potem znamy z relacji telewizyjnej. Fundacja Otwarty Dialog była pierwszą organizacją, która zdecydowała się na zbiórkę pieniędzy, aby wesprzeć osoby właśnie okupujące Kijów, by wesprzeć ich finansowo, ale w konkretnym celu, żeby nieść im pomoc medyczną, a następnie zaczęła zbierać pieniądze na to, aby było tam coś takiego, co jest bardzo ważne przy tego typu wydarzeniach, kiedy giną ludzie z ulic, kiedy mamy do czynienia z jakimiś niewyjaśnionymi sytuacjami, a mianowicie są tam potrzebni wtedy międzynarodowi obserwatorzy, którzy tak naprawdę są właśnie tak jak w tej samej nazwie mamy, są obserwatorami. Tak naprawdę nie są zaangażowani w to, co dzieje się w, na samym Majdanie, nie byli zaangażowani, ale ich rola była konkretna. Mieli obserwować wydarzenia, mieli relacjonować to, co dzieje się na Majdanie, uczestniczyć w różnego rodzaju procesach sądowych i tak naprawdę um, to, co zrobiła fundacja, to postawiła tam namiot, zaprosiła wiele krajów członkowskich Unii Europejskiej, aby przyłączyła się do ich inicjatywy i też starała się tym ludziom zebranym tam na Majdanie i innym osobom, które też tam jakby wspierały tych, tych okupujących, tłumaczyć, czym tak naprawdę jest Unia Europejska, co Unia Europejska za, kryje za tą swoją nazwą, ideologią, demokracją, jakie są wymierne korzyści, które Polska na przykład wzięła z tego, że jest w Unii Europejskiej. I fundacja tak naprawdę te swoje działania na Ukrainie, bo już rozszerzyliśmy, nie jesteśmy tylko w Kijowie, jesteśmy też w tych wschodnich regionach, rozszerzyła. Dalej zbieramy pieniądze, dalej staramy się pomagać, dalej staramy się szerzyć tę wiedzę, a poza tym też staramy się, i to jest to chyba właściwie, o co mnie Robert poprosił, po co my tu jesteśmy? Jesteśmy po to, żeby Państwu powiedzieć, że to, co dzieje się u naszych sąsiadów, to są bardzo ważne przemiany, to są historyczne wydarzenia, w których warto uczestniczyć, w których war-, w które warto się zaangażować i wesprzeć ludzi, którzy tak jak Polacy walczą w tym momencie o demokrację, o swoją tożsamość i tak naprawdę, żeby zrozumieć, nie tylko wesprzeć, ale też zrozumieć ich sytuację, postawę i zachowanie.
Pytanie, pytanie do Andrzeja, którego muszę przedstawić w kilku słowach, ale najważniejsza rzecz, która robi na mnie w tej chwili wrażenie, tak? Można powiedzieć, że jesteś dziennikarzem, że jesteś moderatorem stron internetowych. Najważniejsza rzecz. Przez wiele dni brałeś czynny udział w oporze. W zasadzie w telewizji wyglądało to jak wojna domowa. Byłeś jedną ze stron i uczestniczyłeś w tym wszystkim. Byłeś na Majdanie Niezależności i brałeś bezpośredni udział w walkach.
Brałeś bezpośredni udział w czymś, co jak dzisiaj ja o tym pomyślę, przy tej pogodzie, wydaje mi się zupełnie tru, tru, trudne do, do pojęcia. Jak można przez trzy miesiące trwać bez przerwy na mrozie? I teraz mam do ciebie takie otwarte pytanie. Powiedz mi, jak to wyglądało z drugiej strony? Yy, mamy tę wiedzę, którą mamy z telewizji. Wiemy, jak to wyglądało w T V N dwadzieścia cztery, które nadawało przez cały czas relacje. Mi w życiu parę razy udało się brać udział w różnych, w różnych, w różnych wydarzeniach. Zawsze mi się wydawało, że od środka to zupełnie inaczej, inaczej wygląda jak na zewnątrz. Więc mam do ciebie takie otwarte pytanie. Powiedz, czego nie przekazały media? Czym na, na przykład ogrzewaliście się podczas tego straszliwego mrozu? Co myśleliście w momencie, kiedy barykady zostały otwarcie zaatakowane przez wojska? Czego nie przekazały media?
<clears throat> Generalnie, jeżeli chodzi o w, w ogóle o Majdan i Euromajdan jako zjawisko, ja byłem tam, miałem cztery, cztery podejścia, cztery razy tam jeździłem. Byłem tam w grudniu, w styczniu, w lutym i później w marcu. I za każdym razem było to inaczej. Za każdym razem była zupełnie inna sytuacja. W grud...
Kiedy było najciężej?
Najciężej było, znaczy no, najciężej było, e, znaczy jeżeli chodzi o pogodę, tak, to najciężej było w styczniu, tak.
W styczniu.
Natomiast e, no, dla mnie najcięższy dzień to był dwudziestego lutego, tak.
Czyli wtedy, kiedy były ofiary.
A wtedy, kiedy było najwięcej ofiar. A, bo w ciągu tego jednego dnia zobaczyłem więcej ofiar niż w całym moim życiu. I to, to, to było, to było trudne doświadczenie, natomiast jeżeli chodzi o, o pytanie takie, czy, czy baliśmy się tam, naprawdę nie było czasu. Po prostu nie było czasu, tak ważne były rzeczy, które robiliśmy i to tyle było, tyle po prostu ciążyło na, na głowie obowiązku, że nie było czasu po prostu się nawet nad tym zastanowić. Jeżeli chodzi o styczeń, no to co ratowało nas wtedy przed tymi mrozami, no to takie banalne rzeczy. No, to, że zabrałem ze sobą spodnie snowboardowe, to mi tak ratowało sytuację w nocy, kiedy była warta i były mrozy poniżej dwudziestu, dwudziestu pięciu stopni, minus dwudziestu pięć stopni. A, no i też takie, takie śmieszne rzeczy, które są takie ogrzewacze, nie wiem, czy Państwo wiedzą, co to jest, są takie a, a, Przykleja się je do, na przykład do skarpetki od, od spodu i to przez reakcję chemiczną ogrzewa stopy, tak samo na, na ręce, coś takiego. To też sporo dawało, bo, bo, bo w styczniu było bardzo zimno, były mrozy bardzo, bardzo, bardzo mocne. Znaczy no, media nie pokazały tego, znaczy ogrom roboty, która była robiona na Majdanie, tak. A aktywiści, wolontariusze Majdanu, no to oni dbali o ten porządek, o organizację e, pracy, o sprzątanie na Majdanie. Na Majdanie sprzątanie było czyściej niż wtedy, kiedy
Tak, to bardzo imponujące tam na miejscu.
To niesłychane, ja o tym nigdy nie słyszałem.
było czyściej niż wtedy, kiedy zajmowała się tym e, firmy państwowe sprzątające, tak? Bo tu chodzi o zaangażowanie ludzi, że ludzie to robili dla siebie, dla swoich braci, dla swoich sióstr, dla wszystkich, z kim byli tam na miejscu. No i no my jako samoobrona robiliśmy swoją robotę. To było też dużo takiej żmudnej, codziennej roboty, która, która w sumie nie, nie jest, nie zawsze jest widoczna, tak, bo może tam w mediach kilka razy było pokazywane, tak jak udało się złapać złodziejów na Majdanie, czy tam walka z prowokatorami i tak dalej. Natomiast no, działaliśmy w trudnych warunkach, bo też szeregi samoobrony były mocno penetrowane przez służby. I, i po prostu wyjawianie takich osób, no, no to to było trudną, trudną sprawą. Znaczy, co dla nas było bardzo ważne i, i, i to, że, to, że wiedzieliśmy, znaczy dla mnie symboliczne, bo ja jestem z pochodzenia z rodziny polsko-ukraińskiej i dla mnie było symboliczne to poparcie Polaków, które cały czas jest potrzebne, tak, bo będą, odbywają się reformy w Ukrainie i, i to jest, teraz dopiero jest szansa na to, żeby państwo się tak u, zbudowało to demokratyczne, niepodległe państwo. Też pomagało nam obecność właśnie artystów, wykonawców i to, to, co oni robili dla nas, bo piosenka Brat za brata ja nieraz mi po prostu tyle no, psychologicznie pomagała, jak też no, to, że inne zespoły też, takie Polska e, Taraka, czy tam inni wykonawcy, no, to było dla nas bardzo ważne. Jest ciągle.
No, sporo rzeczy nie było pokazanych w mediach, to, to jest naturalne, ale ja myślę, że dobre jest to, że jednak ten temat był w mediach. Ten, to było pokazane i że ludzie mieli szansę po prostu się w tym temacie mieć jakąś opinię, jakieś zdanie. Niektórzy mogli się zaangażować, niektórzy po prostu odczuli to i to było bardzo ważne, że walka Ukraińców to nie jest walka tylko taka regionalna i to jest ich sprawa, tylko tu mamy, mamy sytuację, że to jest jednak przyszłość Europy. To, jak teraz Europa zareaguje, jak zareaguje Polska wobec działań już, już Putina i Rosji, jest naprawdę ważne, dlatego jak będzie później Europa wyglądała, tak? Bo to trzeba teraz stanowczo pokazać, powiedzieć nie, na przykład nie Rosji.
Szybciutkie jeszcze pytanie uzupełniające, zanim oddamy głos zespołowi. Z jeszcze jednym krótkim pytaniem. Jak się trafiało do samoobrony Majdanu? Przecież to był ruch obywatelski. Czy każdy, kto wstępował, musiał podjąć decyzję o konsekwencjach, tak? Wiele osób poniosło, poniosło śmierć, podejmując wtedy decyzję o udziale w czymś takim. Czy trzeba było się zgłosić, gdzieś zapisać? Ja pamiętam, że podczas strajków studenckich wszyscy mieliśmy dokument o tym, że się jest strajkującym, żeby nikt przypadkiem nie wszedł, żeby nikt nie przyszedł obserwować, podglądać albo uczynić prowokację. Jak się wstępowało do, do i no, to, to była decyzja straszliwa, tak? Bo po pierwsze dwudziestego lutego mogła oznaczać śmierć, ale też mogła się, no, mogła oznaczać zgodę na późniejsze represje. Jak, jak, to, jak to się zdarzało, że, że ludzie podejmowali decyzję o tym?
Znaczy, ja podjąłem decyzję o dołączeniu do samoobrony w grudniu jeszcze, tak? I wtedy, <laughs> wtedy zupełnie nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, co, co może się wydarzyć. Znaczy, w ogóle nikt nie myślał, że luty będzie taki, jak, jak, jak był. Natomiast no, byliśmy już w, w momencie takim, że oczywiście, że tutaj represyjne działania są i, i, i trzeba będzie stawić opór, natomiast no, nie wiedzieliśmy, że a, bo w pewnym momencie byliśmy traktowani jak zwierzęta, tak? Strzelano do nas z amunicji myśliwskiej. Z, strzelano do nas kulami, które stosuje się na, w polowaniu na dzika na przykład, tak? Na duże zwierzę. To jest właśnie stosunek tych sił prorządowych do nas. Tego nie wiedzieliśmy, to ja nie wiedziałem w grudniu, tak? W grudniu nasze zadania zupełnie inaczej wyglądały. Natomiast nawet kiedy strzelano, bo ja na przykład i w styczniu, jak tylko zginęły pierwsze ofiary, to byłem już w ciągu czterdziestu ośmiu godzin w Kijowie.
Tak samo w lutym taka sama sytuacja. To po prostu się nie myślało już wtedy, czuło się obowiązek tego, że się jakieś pewne zobowiązania na siebie się brało i, i, i tego trzeba było do, do, dotrzymać. Poza tym ci ludzie na Majdanie byli naprawdę wyjątkowi. Tam, tam po prostu przychodziła tak szeroka społeczność, od, zaczynając od uczniów, studentów, kończąc po profesorów, biznesmenów, wykładowców.
Czy byli zawodowi żołnierze na przykład?
Na Majdanie, no, w samoobronie, w samoobronie,
Kombatanci. To byli ludzie, którzy byli przygotowani do walki, dowodzili tym wszystkim.
w samoobronie było, można tak ocenić, że z dwadzieścia procent samobrona stanowiła, to, to byli byli, to byli weterani na przykład wojny w Afganistanie i to dla nas by, byli autoryteci, tak? To dla, dla nas były wzorce. Były organizacje kozackie, no może to w Polsce jest mało znane, ale to są takie towarzystwa, które promują, promują kulturę kozacką. Natomiast no, mało było takich ludzi, którzy naprawdę mają jakieś wyszkolenie wojskowe i tam na, na miejscu uczyli się, były szkoloni, byli szkoleni, wyszkoleni. Sprzętu mieliśmy mało, były to bardzo pro, prowizoryczny taki sprzęt podstawowy. No i, i po prostu no, tak, przychodziło się, zapisywało się do samoobrony, mieszkaliśmy w namiotach na Majdanie, ogrzewa, e, ogrzewanych e, takich, w takich beczkach, takie burżujki tak zwane, ogrzewaliśmy się drewnem. E, no i w takich warunkach mieszkaliśmy, ludzie nam przynosili jedzenie e, i, i e, jakieś odzież i, i też, też na jakieś tam te środki też zakupowano nam jakieś pewne tam i obuwie i no i tak, tak po prostu istnieliśmy i każdy, każdy przychodził i to była własna jego decyzja, on odczuwał obowiązek przed swoim państwem, przed tymi ludźmi, którzy, którzy są i na Majdanie, i w państwie, że on chce ich bronić, tak. Ja podjąłem decyzję właśnie na, na, na takiej zasadzie i dlatego też pojechałem tam, tam na miejsce. No a też no tutaj należy zaznaczyć, że w lutym bardzo dużo ludzi z tych, którzy zginęli, oni właśnie przyjechali na Majdan dopiero. To, e, I bardzo dużo z nich było niewyszkolonych. Bardzo, to była taka fala, e, sporo było ludzi, którzy tworzyli takie spontaniczne samoobrony i, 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 i po prostu oni przez taki ten zapał i chęć e, tej, tej walki, oni po prostu włazili na, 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 na wychodzili na, naprzeciwko kul, tak.
Szybkie pytanie do zespołu Kozak System. Czy wy się nie boicie teraz? Czy nie boicie się odpowiedzialności? Są dwie sytuacje. Jeżeli Majdan wygra, to wracacie normalnie do kraju i władza się zmienia. Zostaje ten premier, który zostaje. Natomiast jeżeli Majdan by przegrał, a w styczniu nie było takiej pewności, myśmy oczywiście kibicowali, żeby wygrał i byliśmy całym sercem za, ale gdyby przegrał, to wy byliście, bylibyście na strasznie straconej pozycji, tak? Macie tam żony, macie rodziny, macie domy, macie swoje ulubione miejsca. Po prostu co by się stało? Czy wy się nie baliście w styczniu?
Ну, кожна людина, хто був на Майдані і хто брав участь в тій валці, очевидно, що боявся. Очевидно. І ми розуміли, що якщо ми програємо, то всі ми або, я не знаю, сядемо до тюрми, або виїдемо з України. Тобто іншого варіанту не було. І, можливо, це нас і штовхало вперед, і ми розуміли, що, ну, заднього ходу у нас нема. Ну, ми з поворотом ми już не можемо. Е, було страшно, я скажу відверто, особливо, коли оці навали Беркуту, а їх було, ну, дуже багато, пробували штурмувати Майдан. Вони це робили два чи три рази, я вже не пам'ятаю. Але це були ключові моменти Майдану, ключові моменти революції. І в той момент ти не думаєш, що ти будеш робити, якщо ти програєш. Очевидно, працює якийсь внутрішній ресурс, включаються якісь первинні якості людини, яких ти раніше навіть собі не відчуваєш. Ну і ти робиш те, що робив би кожен із вас, якщо би попав в таку ситуацію, як ми. Про Майдан говорити словами важко, тому що Майдан – це частина життя, це процес. Його потрібно було пережити. Зі сторони, як би ми не намагалися красиво розказати, як там було, навіть з фарбами, потрібно мати неабиякий талант, щоб про Майдан розказати дуже правдиво, так, як це можна було побачити очима, а найкраще пережити. Але кожен із нас гордиться тим, що він зміг е, гідно для себе е, пройти цей шлях. Е, і зараз кожен із нас має неймовірний досвід і розуміння того, що він приклав достатньо зусиль для того, щоб його країна, яку він дуже любить і живе в ній, і збирається жити, ось, була по-справжньому вільна і демократична.
Mam nadzieję, że wszystko zrozumiałe. To są jednak bardzo podobne języki i chyba poprosimy Andrzeja o streszczenie tej wypowiedzi, czy, czy, czy Państwo wszystko zrozumieli?
Jak uważasz, Olu?
No nie wiem, no to Państwa trzeba pytać. Ja mogę dopełnić to, co mówił Iwan, bo jakby musimy zdawać sobie sprawę, że chłopaki robią naprawdę niesamowitą pracę. Państwo widzą ich tutaj po raz pierwszy. Ja jako przedstawiciel fundacji pracuję z nimi od wielu miesięcy. Obserwowaliśmy ich niesamowitą pracę na miejscu w Kijowie, na Ukrainie. Ale niesamowite jest też to, co oni robią w tym momencie w Polsce. Chłopaki na własny koszt przemierzali przez wiele miast, dawali koncerty po to, żeby w ogóle Polaków zainteresować tym tematem. To, co robili razem z nami, to zorganizowaliśmy już naprawdę bardzo wiele spotkań w różnych dzielnicach w Warszawie, w różnych miejscach w Polsce, gdzie tak naprawdę, tak jak tutaj, spotykamy się, dyskutujemy o tym, co dzieje się, co działo się na Majdanie, co dzieje się w Kijowie, jakie są te polityczne, jakie jest to tło polityczne, którego my może do końca jakby z, z tej strony nie widzimy.
No właśnie, pozwól, pozwól, pozwól że ci, że ci zadam pytanie, tak?
Ale to, co oni robią...
To już specjalnie, specjalnie, specjalnie dla ciebie. My pamiętamy, od czego się wszystko zaczęło. Oczywiście y, ca, cała ta sytuacja miała wiele, wiele, wiele przyczyn, ale po, powód był, podsta- podstawowy i zasadniczy powód był jeden, to była odmowa, y, prezydent pod, odmówił podpisania aktu akcesyjnego otwierającego drogę
Tak. Podpisania.
Я, я можу сказати пару слів.
Ukrainie do Unii Europejskiej.
Е, якщо бути точним, то почалося з того, що колишній е, злодій, колишній е, бандита е, Янукович прийшов до влади незаконним шляхом, і з того часу чотири роки українці спостерігали, як ця банда, як ця мафія е, грабує країну, е, влаштовує в країні, е, у нас це називається безпреділ, а у вас це називається, переклади, якщо знаєш це слово.
Musimy prosić.
Bez, znaczy bez, stwarza takie warunki bezprawia, tak? Czyli
І всі ці чотири роки українці, спостерігаючи, закипали повільно. Переклади, якщо можна.
e, tak, generalnie wszystko zaczęło się od tego, jak, kiedy ja...
Od nastroju, szeroko rozumianego nastroju niezgody na rządy prezydenta.
Ta, tak, tak, kiedy przez...
Так, але, але та незгода, та незгода була тільки на кухнях. Ось. І коли останньою краплею стало те, що оця злочинна мафія е, всім українцям говорила, що вона робить достатньо кроків для того, щоб ми заключили договір з Євросоюзом і е, мали вектор розвитку європейський, в кінці кінців е, на очах у всіх українців вони нас обманули і взяли п'ятнадцять мільярдів доларів у Путіна, Особисто Янукович. І всім нам сказали: дякуємо, до побачення. І це, і це стало причиною вибуху. Українці зібралися на перше віче, а цих віче, ви знаєте, було дуже багато. Кожну неділю було віче на Майдані. І з того віче, з першого віче, і почався, значить, спочатку Євромайдан, потім просто Майдан, а потім революція на Майдані.